Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z moda Baldi pracuje w Żabce. Jest to polski mod, kolejny polski mod jak Baldi Loves Poland chyba. Chociaż to może nie wiem, polski mod, nieważne. Gramy, musimy zebrać 7 hot dogów tutaj tym razem.
O, hej!
Ale ten głos jest akurat irytujący.
Witaj w moim sklepie.
Tego twórcy. Widzicie zasady żabki. Dobra, więc pójdziemy do pierwszego pomieszczenia. O, jest Mr. Krycha. Hot dogiem.
Nadeszła pora, aby przejść znakomicie.
Pierwsze działanie. To jest kolejne działanie.
Twoja decyzja.
Dobra, ale ten prawy głos jest trochę irytujący.
Wow! Robi wrażenie.
No ale dobra.
Wow! Robi wrażenie. W nagrodę otrzymujesz ode mnie złotówkę.
Robi wrażenie i inny hot dog.
Przykład numer 1. Twoja decyzja zrobi... Wow!
No i problem jest też taki, też, że jest problem z YouTube'em.
Twoja decyzja nie zrobiła na mnie wrażenia. Pora cię zjeść.
Czemu ty chcesz mnie zjeść?
Ha, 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 ha.
I ogólnie na YouTubie teraz jest problem z wrzucaniem filmów. Że nie chcą się wrzucać, to jest jakiś problem z ich strony. O, tym razem mnie dyrektor nie zobaczył. I zobaczył mnie, tylko nie kazał mi iść do pokoju nauczycielskiego na karę. No dobra, idziemy. O! Wow, ale bydlak! Sikasz takim? O Jezu, robi wrażenie. Jezusicku, co to jest? No dobra, bierzmy te nożyczki piękne na playtime. Okej, było blisko, by dyrektor nas znowu zobaczył. Chciałem biec już. No dobra, okej, mamy kolejnego <laughs> Mr. Krychę. Razem rozkoszującego się chyba jakimś tortillą czy czymś. Kebabem, nieważne. Żabka, mały, wielki sklep. Mam jeszcze jeden mod w zanadrzu do nagrania. Dla was. Więc co? Idziemy po prostu. Automat Mr. Krychy. Mamy kolejną sodę. Okej. Pani z roślinnym gyrosem. No, raczej nie, jest to chyba zbyt dobre. My dziś pod szkołą za moimi plecami. Okej, nie chcę mi się tego czytać. Bo tu mnie tak najbardziej goni. Więc no. Możecie sobie zapauzować to przeczytać po prostu. Po prostu znacie tego mema już. O Jezu.
Baldiusz, ty już tu?
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. Dobrze. Minus 8. Minus 4.
Hej ty, daj mi coś dobrego, albo ci teraz w głowie.
On mi wziął pieniążek. Baldi, go protein tu mam, widzisz?
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. O kurde.
Hej, nie biegać po sklepie, ty kurwi kleszczu.
Jestem kurwi kleszczem, wow.
15 sekund. Masz areszt. O, twoje zachowanie zdecydowanie nie robi wrażenia.
Czas poprawić moje ubranko. Nadeszła pora na sprzątanko.
Pora na sweep, sweep, sweep.
Wow. Nie. Whip.
Pora na sweep, sweep, sweep. Pora na sweep, sweep, sweep. Sweep.
A, Sweep, Sweep, Sweep wrócił do swojego tego. Nie! Łysy! Brakuje nam jednego zeszytu. Tutaj mamy płytę na Baldiego. Nie, no jak on jest szybki.
Idę po ciebie, gotowy czy nie?
Hej, nie biegać po sklepie, ty kurwi kleszczu.
Szukam.
Robi wrażenie. Robi wrażenie.
Nie!